Za nami wywołująca różne emocje kanonierka, a dzisiaj pobawimy się w ekipę Scooby-Doo i rozpracujemy ducha. Śmiesznie to powiedziałem, nie? Jestem strasznie dumny z tego początku. Myślałem o nim z pół minuty. Pudełko prezentuje się w ten sposób. Jest ładne, jest naprawdę spore. Muszę przyznać, że jest większe od pudełka z Gunshipem i na pewno jest od niego potężniejsze, szersze. No, nie chcę użyć tego słowa, ale po prostu grubsze. Bardzo ładna grafika, minifigi, z tyłu możemy zobaczyć ten statek w hangarze. No, nie mamy tutaj niestety miejsc na paluchy, dlatego...
Robimy to w ten sposób.
No i co my tu mamy? Mnóstwo woreczków. Nie wiem, który numer jest ostatni, wydaje mi się, że dwunastka, ale mogę się mylić. Już widzę, że instrukcja jest zapakowana w taką oto kopertę i oby naklejki też były. Chociaż wydaje mi się, że jak już instrukcja jest w czymś takim, no to naklejki raczej też. No i bez pudła mamy i naklejki, i instrukcję. No, instrukcja jest po prostu zwykłym renderem, więc tak naprawdę nic szczególnego. Z tyłu pewnie będą tylko reklamy. A jakże nie, szkoda, że nie ma w sumie tutaj jakichś dodatkowych informacji czy czegoś. No ale w sumie jest to zwykły set zabawowy, więc nie można oczekiwać wiele. Przechodzimy do tego setu. Duch, legendarny już statek Sojuszu Rebeliantów, no oraz jednostka flagowa Hery Syndulla, melduje się dzisiaj na kanale. Pomimo mankamentów, no i niepełnego odstudowania, ten statek naprawdę może się podobać. Cała bryła jest dosyć kształtna, no i w środku trochę miejsca się znajdzie. No, ale zacznijmy od dziobu. Miejmy z głowy działka sprężynowe, <laughs> które zostały tu wmontowane w bardzo ciekawy mechanizm, ponieważ jak obracamy działkiem, no to one strzelają. W kabinie czeka nas kolejne ciekawe rozwiązanie konstrukcyjne, bo tak, korem tego steru jest miecz inkwizytorów. Bardzo ładnie to wygląda. Górna kabina miała nieco mniej szczęścia, no ale to głównie przez naklejkę na szybce. No, nie lubimy tego. Za to wnętrze to już jest klasa. Bardzo ładnie wykonany ster i co najważniejsze, przejście do reszty kadłuba. Tak, minifig może chodzić spokojnie po reszcie ducha. No ale zanim przejdziemy do wnętrza, zobaczmy jeszcze, co mamy na zewnątrz. Na szczycie znajduje się jedna wieżyczka. No nie dzieje się tutaj nic szczególnego, jest tu po prostu miejsce dla jednego figa, działko jest nieruchome. Przechodząc jeszcze na tył ducha, zdemontujemy sobie upiora i zobaczymy te fenomenalne silniki. No, spód nie prezentuje się już tak dobrze. Można by było na spokojnie osłonić ten spód, no tak jak górę chociażby. Ale cóż, chociaż te klapy mamy. Zajrzyjmy do wnętrza kadłuba, który prezentuje się bardzo przyzwoicie. Mamy tutaj wejście do kabiny Hery, jakiś komputerek pokładowy, wyjścia na obie strony statku, jakiś kranik, skrzynka ze znajdźkami. No, ogólnie jestem fanem tego typu wnętrz.
No ale dobra, teraz minusy. Upiór to, jak wiemy, były prom separatystów. No i tutaj skala boli. No bo ten trochę uszkodzony prom już był za mały. A to było największe, co dostaliśmy od Lego, ponieważ po nim Lego wciąż zmniejsza ten statek. No i obecnie znaleźliśmy się tutaj. Tak wygląda jego spód. No i jedyne, co się zgadza w tym statku, no to jest jego kształt. Bo rzeczywiście swoją formą przypomina oryginał. Do kabiny można się dostać w nawet pomysłowy sposób. No tylko, że tu jest miejsce tylko dla jednego figa. Kurczę, no jak na prom transportowy, no to trochę cienko. Tylne grodzie w dziwny sposób przypomina mi małą szafkę biurową, nie wiem czemu. Miejsca jest tu dużo, możemy tu zmieścić aż dwa akcesoria. Mocna rzecz. A tak serio to naprawdę zdecydowanie za małe to jest. Rozumiem, że model jakby musiał być w miarę kształtny, a realnie, żeby dobrze zrobić upiora dwa, no to, to musiałoby być rozmiarów tego ducha. No ale jednak. Skoro mowa o małości, przejdźmy sobie do Nowej Republiki. A właściwie porucznika Bate'a. Właściwie nie wiem, czy to dobrze mówię, ale porucznik Bate brzmi bardzo dobrze. Torsik jest już nam znany z kapitana Parkera. Wart uwagi jest na pewno ten monkalamariański odlew głowy. Wygląda prześwietnie, no i oczywiście powiększa nam populację Mon Calamarian w kolekcji. Dalej mamy pierwszego oficera Hawkinsa z Baskatem w charakterystycznym stroju Nowej Republiki. Torsik jest oczywiście obustronnie zadrukowany. Prezentuje się to spoko. Jakby nie wiem, czy możemy więcej powiedzieć. Nie ma tu fajerwerków, po prostu bardzo ładny mundur oficera Nowej Republiki.
No ale jeśli mamy już się czegoś czepiać, no to zdecydowanie braku zadrukowanych nóżek. To się nie powinno dziać w setach za osiem stówek.
Dalej mamy Jasona, albo Jasena, czyli syna Hery i świętej pamięci Kanana. Figurka prezentuje się naprawdę bardzo ładnie. Mamy obustronnie zadrukowany torsik z taką bardzo ciekawą kurteczką. Ten tors może mieć naprawdę bardzo dużo zastosowań. Dostajemy dosyć nietypowe włoski. Oczywiście alternatywną buźkę, taką bardziej szczęśliwą, taką e, po prostu wesołą, krótkie nóżki bez zadruku. Zdecydowanie udana figurka, o postaci nie możemy wiele powiedzieć, no bo też wiele nie udało jej się zrobić. Oprócz tego, że się urodziła. No i najlepsza figurka w tym zestawie, Hera Syndulla. Naprawdę przepiękna figurka, słuchajcie. Matka Jasona oczywiście. Przepięknie zadrukowany torsik. Nadruki zarówno z przodu, jak i z tyłu. Wyglądają po prostu świetnie. Chciałbym wam powiedzieć, co to za logo z tyłu, ale nie do końca wiem, co to za logo. To jest symbol O kurde. No właśnie, czy to jest symbol rodu Hery? Nie, dobra, nie chcę powiedzieć czegoś głupiego, po prostu ładnie to wygląda. Jeżeli chodzi o alternatywną główkę, no to z jednej strony Hera jest taka bardziej wkurzona, ewidentnie zadaniowo podchodzi do sytuacji, a z drugiej taka spokojna, wychillowana, jakby kolejny raz tłumaczyła Sabine przed Ahsoką.
Nóżki otrzymują naprawdę udany nadruk, no niestety tylko od frontu. No ale jakby tylko fi- minifigurki kolekcjonerskie mają zadruki po bokach. No czasem się zdarzy wyjątek, no ale co do zasady.
No i słuchajcie, nowa wersja Lekku. Mamy zadrukowane gogelki. Być może trochę za małe, ale wyglądają całkiem uroczo. Mamy przepiękne wzorki na tych ogonowłosach, ogonorogach, czy jak to tam zwą. Znaczy zwą to Lekku, ale nie chciałem się powtarzać, ale jednak będę musiał. Jestem fanem tej figurki. No i na koniec, słuchajcie, najbardziej niepoprawny astromech w odległej galaktyce, czyli Chopper. Taka ciekawostka co do niego, że większość jego tekstów w Rebelsach to były albo wyzwiska, albo przekleństwa, albo po prostu chamskie odzywki, które zostały po prostu przeinaczone na tą jego mowę. Całkiem śmieszny easter egg. Jeżeli chodzi o samego figa, prezentuje się on po prostu świetnie. Wiadomo, nie jest to minifigurka, jest to po prostu figurka, lecz ten nadruk, słuchajcie, obustronny na torsiku, połączony z nadrukiem na tej, no nazwijmy to główce, który również jest obustronny, no prezentuje się to naprawdę fenomenalnie. Jeszcze te mini droidzie nóżki, no ja jestem kupiony. Nie mam poprzedniej wersji Choppera, ale cieszę się, że mam tą. A kiedy postawimy go obok zwykłego astromecha, no to nie ustępuje swoim urokiem. No i to by było na tyle. Zestaw jest fajny, ma swoje spore minusy. Dajcie znać, co o nim myślicie. Dajcie w ogóle znać, czy wolicie jego, czy kanonierkę. A najlepiej to, czy planujecie uderzyć w jednego czy drugiego pod kątem zakupowym. Na dzisiaj to tyle. Dzięki, cześć i siemano.